Hej, witajcie! Dzisiaj chciałem wam przedstawić nową gierkę, której właśnie wystartowała alpha test, a mianowicie Das Tal. Jest to M M O R P G osadzone powiedzmy w takich czasach postapokaliptycznych. Co wyróżnia ten tytuł spośród innej masy M M O R P G-ów? Tu otóż to, że ten właśnie tytuł skupia się tylko i wyłącznie głównie na P V P i to jest jego główną zaletą, plus do tego mamy totalny system lotu całkowitego. Jeżeli ktoś nas zabije, traci, może zebrać wszystko, co mamy w bagu i to, co mamy, y, na sobie. Więc bardzo fajne, hardkorowe P V P, jeżeli lubicie, bardzo fajna, y, sprawa. Co jest też fajne, jest taki semi non-target system, celujemy sobie w wybrane miejsca, tak jak tutaj teraz, y, widzicie, y, skillami i w te, w te miejsca skille właśnie mają uderzać. Mamy celowniczek, więc mamy taki non-targetowy, y, styl. Co wam mogę powiedzieć? Y, co wyróżnia tą gierkę, jest to właśnie fajne, że możemy, y, uczyć się nowych skilli za zabójstwa, y, przeciwników z innych fra-, z nie, nie frakcji, tylko po prostu albo mobków P V E, które sobie po prostu tak chodzą, ale w większości jest graczy, wyciągając od nich, y, nowe spele. I mamy podział w zależności właśnie od broni, jak w Dungeon Siege w zależności od tego, co nosimy, powiedzmy takich skilli możemy używać na chwilę obecną, jako że mam niski poziom, mogę używać trzech skilli ze staffa oraz mo-, u-, dwóch skilli z roba albo trzech skilli z roba, w zależności od, e, roba. I te skille sobie tutaj umieszczamy na takim paseczku, który używamy właśnie, e, z klawiatury. E, Skille te możemy ulepszać, musimy zdobywać takie pigmenty. Pigmenty znajdujemy, em, z różnych, e, że tak powiem, mini eventów, które cały czas toczą się wokół, e, nas, więc po prostu wykonujemy dany mini event i mamy szansę, aby dostać właśnie item do ulepszenia, e, skilli. Tu mamy inwentory. Inwentory, co prawda, jak widzicie, może i tutaj nie jest podzielone na sloty, jednak na cudzysłowie taką wagę albo ilość, ponieważ na przykład pięćdziesiąt tych zajmuje tej pięćdziesiąt capacity, więc to nie jest tak, że zajmuje jeden slot, tylko zajmuje pięćdziesiąt, więc to też w miarę rozwiązane jest dobrze. O item shopie się nie wypowiem, bo w alfa testach jeszcze go nie ma, czy w ogóle będzie, czy ta gierka będzie free to play, buy to play, nie mam tak naprawdę jeszcze, e, pojęcia. Tutaj macie statystyki danej postaci, teraz jest event, akurat dwieście procent expa. Możemy, e, stworzyć, e, daną gildię, możemy tworzyć, e, gildię. E, w zależności od danej gildii będziemy mogli przyjmować dane tereny, z których będą surowce. Są też, z tego co widziałem, zaplanowane siege na przyszłość, więc będzie o co się bić. Sami też możemy, e, wytwarzać w jakiś tam sposób różnego elementy naszego uzbrojenia. Na przykład w dojo tutaj uczymy się skill. Nie możemy uczyć się skill, że tak powiem, na mapie. Musimy właśnie podejść do dojo i wtedy tam od master uczy nas, jeżeli mamy odpowiedni scroll, danych skilli. Też możemy crafcić sobie swój własny ekwipunek w workshopie. Jak tutaj widzicie, właśnie o, mamy, mogę sobie build staff, bym potrzebował Essence Item X P oraz Obsidian. Niestety nic z tego nie mam, aby to zrobić, ale cóż poradzić, może innym e, razem możemy o, wybudować sobie właśnie taki staw według naszych upodobań. E, możemy dodawać jemu statystyki, więc bardzo fajnie właśnie zbudowany jest tutaj craft. No dobra, no przejdźmy sobie może kawałek mapy, pokażę wam, jak to wygląda. Takie pierwsze właśnie spojrzenie, mam nadzieję, że w miarę wam pokazałem, na czym tutaj polega ta gierka. Teraz zobaczymy, zobaczycie system kombatu. Tutaj mamy akurat jakiegoś mobka P V E. Niestety P V P jest o tyle, że tak powiem, trudne przez lagi, ponieważ mówię, są to alpha testy, jeszcze serwery nie są ustabilizowane w taki sposób, jakbyśmy tego chcieli. Dopiero to wszystko, wiadomo, alpha testy, bardzo, bardzo dużo jeszcze twórcy mają do zrobienia. Co jest fajne, zaraz wam pokażę, mamy tutaj, możemy własnymi skillami nawet siebie atakować, czyli mamy Friendly Fire. Nawet jeżeli jesteśmy w grupie, musimy uważać, coś na zasadzie w Magiki, jeżeli graliście. Może, możemy atakować wszystko dookoła nas i siebie, więc to też trzeba na to uważać. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda system lotu. O, level czwarty zdobyłem, super. I zobaczcie, podchodzę do takiego mobka, w cudzysłowie, o Jezu, teleportujemy, no mówię, jeszcze jest, trochę się podhealuję. A, zginę, chyba za dużo tego wszystkiego tutaj na mnie. O, system lotu, zlotowałem, widzicie, mogłem zabrać wszystko, co, co ten gracz, że tak powiem, miał. Sobie nie gracz, tylko mobek, bo to jest akurat mobek. No ale spróbuję im uciec, po prostu za dużo mobów się na mnie e, rzuciło. Dobra, podleczymy się troszkę. Mm, co wam mogę pokazać? Tutaj chciałem wam pokazać, jak zdobywać mniej więcej na razie z tych eventów.
itemy, ale nie wiem, czy coś cokolwiek znajdę. Jak na złość nic dookoła mnie nie ma takiego, żebym mógł... Mm, a tu coś jest na mapce. Dobra, nie, nie. Tu są moby, to nas nie interesuje. Tutaj w, na minimapce widzicie takie krzyżyki, dwa mieczyki. Właśnie w tym miejscu jest gdzieś jakiś tam event. Tu jest gracz. Um, dobra, on to przejął. Ja pójdę do następnego. Szukamy takich jakby odpadów meteorytu, kraterów po meteorycie. I teraz stajemy na danym terenie tego. Musimy to sobie przejąć. To akurat miał inny gracz, no ale ja mu to przejmę. Trudno, najwyżej się pobijemy z nim, jak tutaj przyjdzie. I teraz przez minutę pięćdziesiąt trzy musimy bronić tego punktu, aby żaden gracz tutaj nam nie wszedł do środka i właśnie nie odebrał, że tak to nazwę, naszej nagrody, która będzie do wybrania z tego krateru meteorytowego. W tym czasie, kiedy to przejmiemy, od czasu do czasu mogą zespawnić się moby, ale nie muszą. Więc to też jest dobra sprawa. Sobie tutaj poczekam w krzakach. Jeżeli jesteśmy w krzakach, to jesteśmy praktycznie niewidzialni dla graczy, którzy nie są w krzakach. Poczekamy tą minutę. Pokażę wam właśnie ten system lootu. Kurde, kogoś możemy spróbować jeszcze zabić, chociaż mm, ciężko tutaj będzie zrobić ze względu właśnie na te mm, lagi, ale to nic. Tutaj, no widzicie, nawet ludzi mi przycina. On mnie atakuje, no to my go też zaatakujemy, no co zrobić. Sam chce, tak? Pewnie za to, że przejąłem jego miejsce, że tak to ujmę. No dobra, no, chcesz, to masz, mistrzu. No, ucieka. No chodź, chodź. No jak już zaatakowałeś, to powiedz a. No nie bój się. No co? No i to, to jest właśnie to. Zobaczy, że mam mocniejsze skille. I uciekł sobie w trawę, gdzie mówię, no w trawie nikogo akurat nie widać. A nie chcę go gonić, żeby po prostu nie stracić tego punktu. Ale przyjąłem mu punkt, widział, że nie ma szans ze mną wygrać, więc uciekł. I już wam pokazuję. I po przejęciu, o, mamy, widzicie, cztery pigmenty, które będą potrzebne do ulepszenia mojej skilli, X P i raz klej potrzebny do produkcji tam na pewno jakichś yy, craftów. Możemy właśnie budować swoje domki, e, także, więc myślę, że pewnie będzie użyteczne do tego. Kurczę, go zabił tego gościa, ale Nie wiem, gdzie on może być. Karawana storage, co to jest? Dobra, nic mi nie mogę zrobić. A, widzicie, tutaj możemy wbudować sobie nasz domek e, gildyjny, który później będziemy musieli bronić. Jednak ja, że nie mam gildii. No chodź, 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 nie bój się. Chodź. Atakowałeś mnie, mądralo, a teraz co, uciekasz? No dawaj, dawaj, dawaj. Mam cię. O nie dogonię go, choćbym chciał, widzicie. Niestety, ale poczekajcie, mam pomysł. On idzie w tamtą stronę. Ja sobie pójdę w tą, może go złapię. Może go złapię. Nie, nie złapię, bo to jest jakieś krzaki. Więc mm. No niestety, ale się nie udało. Myślałem, że chłopaka zabiję, ale cóż. Tutaj taki jest nowy znacznik. A, no mówiłem tutaj, że można zdobyć, właśnie zacząć siege'a, guild house'y, o jak zapewne widzicie. Bardzo fajna sprawa, bardzo fajnie wszystko można rozbudować. Jak widzicie, świat, jak będzie wyglądał, tylko zależy od nas. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że ten M M O R P G osiągnie jakiś tam sukces, bo naprawdę zapowiada się świetnie. Mało jest takich gier, które mają system full lootu oraz fajne, takie w miarę dobre P V P. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.